20, ryzykujemy. <laughs> 20!
20 po raz pierwszy.
Mówisz do mnie, daj się bawić?
Wyjdziesz stąd za kamerę i cię nie...
Najebany wojakiem? No.
Cześć, Wekleci, ekipa WK z tej strony i dzisiaj gramy w licytację.
Czyli na przykład jest hasło owoce, mamy 30 sekund i trzeba wymienić jak najwięcej owoców.
Czyli?
A na hasło warzywa, to co wtedy?
Okej, to...
Tylko że dzisiaj jest drużynowo, 2 na 2 i podobno dwie osoby z pary mówią naraz, więc no to może być ciekawe.
Mhm, dowiemy się zaraz.
Na środku macie miskę z kategoriami, więc wylosujcie sobie jakąś.
No to na przykład ja z Ponczem mam kategorię, powiedzmy, no te owoce i razem tak jakby mówimy, powiedzmy,
No musicie ustalić, ile razem wymienicie.
Ja też biorę, czy nie?
gruszka.
Nie, nie, nie.
To jakby my się dogadujemy, że dobra, mówimy gruszka, jabłko i mówimy co gruszka.
Polscy sportowcy.
Chyba mówimy liczbę, tak? Wam.
Tak, liczbę, licytujecie liczbę.
A dobra, najpierw licytujemy.
Ile słów powiemy z danej kategorii mówimy?
Kategoria polscy sportowcy.
Czy są punkty minusowe?
Tak, to jest ważne. Jeśli przeliczycie się w licytacji i nie wymienicie tyle, ile zadeklarowaliście, to wtedy wasza drużyna zyskuje ujemne punkty. A właściwie
Ale ujemnych jest ile? Tyle, co zabrakło, czy tyle, co zadeklarowaliśmy?
tyle co wy... Tak. Deklaracja. I nawet nie będą to ujemne punkty, tylko punkty dla drużyny przeciwnej.
O kurwa mać.
Pytanie mam, czy mogą być same nazwiska?
Tak.
Czaisz? Jak nie dowieziemy, to chuje mają 10 punktów na przykład.
My 7, no.
7.
7 po raz pierwszy.
8.
To my 10.
8 po raz pierwszy.
10?
11.
11 dla drużyny Sakera i Owcy. Po raz pierwszy.
Damy radę 12?
Po raz drugi.
Damy.
12.
No.
12 dla drużyny.
13.
Nie no kurwa.
13 dla drużyny Sakerowca.
14.
14. Po raz pierwszy.
To już dużo.
15.
15 po raz pierwszy.
O kurwa.
16.
To już dużo.
16. Macie 30 sekund,
Naprawdę?
Ale skoczków
przypominam.
Wiem, no lipa.
można.
Ale jest was dwóch.
Piłkarze. Piłkarze.
Co?
16 po raz drugi. Czy przebijacie to?
Ile dali?
16.
No to dajemy 17, nie? 17.
No,
17 po raz pierwszy.
O
boję się.
No
No
kurwa, poszło.
może nie bierzmy na razie.
co ty, mamy to.
Nie no, ja się boję, już 16
Jest
17 po raz
się
tyle
drugi.
bałem.
punktów.
No, to nie bierzmy może.
Przecież, wiesz, dostaniesz blokadę mózgu na 3 sekundy i jest koniec.
No.
I 17 po raz trzeci dla drużyny Saker i Owca. Na mój znak zaczniecie wymieniać. Za powtarzanie oczywiście nie ma dwóch punktów.
Zobaczymy, czy to jest dużo, czy mało.
Jak razem powiecie mały, to liczy się jako jeden, wiadomo.
Tylko razem wymieniają.
Hmm?
Czekaj.
No właśnie,
Dobra.
A oni tak jakby razem mówią?
powtórki są.
No.
Weź.
Ale jednocześnie
Tak.
No, no, no.
wszyscy tu się mogą pogubić. Jest chaos.
Dobra. Czas, start.
Małysz, Lewandowski, Kszczot, Jóźwik, Noga,
Słodkiewicz, Czechowicz, Słodkiewicz i jego brat, czyli Tomek, Pudzianowski Mariusz,
Hołowczyc.
Marcin Gortat, Jeremy Sochan, Andrzej Pluta i jego syn, również tak się nazywa.
Kubica. To jest trudne. Wow, cały czas myślę o koszykówce. Czekaj, czekaj, czekaj.
Macie jeszcze 10 sekund.
Michał Owczarzak, Michał Sakowski, Paweł Sikora, Robert Orzechowski.
Nas nie można wymieniać.
Nie było tego mówione.
Ale za kiedyś to zostało powiedziane.
Zieliński, Krzynówek, Olisadebe.
Koniec czasu. <laughs> No, zmiażdżyliście.
Było.
Nawet nie wiem ile, ale no wygraliście na 100%.
Ale ty po prostu miałem taką
Ciężko się policzy.
Jesteśmy aktywnymi sportowcami.
No.
Czemu nie można nas wymienić?
Bo to za łatwe.
Bo kiedyś była taka zasada.
Ja mogę liczyć jedną osobę, a ty drugą.
Ale ja sam miałem 11. Ja sam miałem
Dobra.
Ale
To ja
11, bez nas.
było.
Jak kulturystów wymieniałem, wymieniłem nas w poprzednim odcinku.
liczę Robura, a ty Pączka. Ja lewą sprawdził.
Ty, ale ogólnie to nie jest takie proste. Prościej jest samemu robić. Ogólnie.
No jest. A też ja miałem tak, że ja wymieniałem w tamtym odcinku i wy coś tak dopowiadaliście.
No.
To już jest koniec. Jak ktoś ci coś powie, już zaczynasz myśleć o tym, że ktoś coś tam powiedział, nie?
No. Ty, ale glitch. Ale glitch.
No szkoda, że daliście radę.
Tak trzeba ciszej mówić. Że ja na przykład w tą stronę, no, zrobię tak.
No, no. Dobra. Kolejną?
Taki dobry start, 17 punktów, tak?
17.
Kurwa mać.
Ćwiczenia na biceps.
Zacznijmy licytację.
<laughs> 3.
Nie wiem.
Jak mówić te ćwiczenia w ogóle?
3 po raz pierwszy.
Co?
4.
<laughs>
4 po raz pierwszy.
Ile tam było?
No, 5 chyba wymieniłem.
4 po raz drugi.
5.
Ale na przykład...
6.
5.
6.
6 po raz pierwszy.
7 chcemy?
6 po raz drugi.
No będziemy tak jakby lecieć po tych ćwiczeniach, będziemy mówić 8.
I 6.
7.
7 mamy po raz pierwszy.
7? 7.
Coś
7
To już dużo, co?
wymyślimy.
po raz drugi.
8.
Mamy 8.
Wymyślimy 9, myślisz? Można było tier lista bossa.
Mamy 8 po raz pierwszy.
9.
O, 9 po raz pierwszy.
Damy radę, bo masz
Oho, dobre, dobre.
10.
i sztangę, i hantle, i maszyny masz.
10. 10 po raz pierwszy. 10 po raz drugi.
Dajemy radę 11.
Dawaj, zaryzykujmy.
11.
Nie wiem, czy już tyle jest, ale...
Jest tyle. Damy radę.
11 po raz...
12.
12 po raz pierwszy.
Zależy ten.
Bawimy się.
Dawaj, bawimy się.
Pytanie, czy na przykład robimy hantle i sztanga to jest osobne, nie?
<laughs> Kurwa.
12 po raz drugi.
Dawaj, 13.
Dobra, 12. 13.
<laughs> 13 po raz pierwszy. 13 po raz drugi.
Dajcie pasa.
Dalibyśmy radę.
Będzie beka.
Ale zróbmy. Chcesz pas?
Ja myślę, że mogą się pogubić.
Czy przebijacie to?
Nie.
13
Dobra, lecimy.
Dobra.
po raz trzeci.
Spróbujmy tak.
Ja muszę wejść na siłkę i tak jakby...
No i weź wszystkie maszyny i wszystkie pozycje, sprzęty.
A jak się to powtarzać?
Akcja, akcja, bo...
Nie wiem, co mogę mówić.
Czas, start.
Ciężko.
Uginanie sztangą stojąc, uginanie ramion hantelkami stojąc, uginanie hantelkami na ławce ustawionej z kątem 45 stopni na przemian.
Uginanie gumy. Na wyciągu wyciąg. Na modlitewniku odwrotnym sztanga.
Bicep sztangą łamaną, wąski chwyt, bicep sztangą łamaną, szeroki chwyt w oparciu o ścianę.
Uginanie na biceps, młotki na biceps. Podciąganie zwykłe nachwytem, podchwytem.
Te wyciągi linki górne, tak.
Koniec czasu.
Nie wiem.
I młoty.
Ile miał Ponczek?
7.
Ile?
U mnie 6 Robur.
Robur 6, Ponczek 7. Zadeklarowaliście 13 z tego co pamiętam.
No.
Czyli równo.
Czyżby to była idealna liczba?
Serio?
Może.
Chyba tak.
Dokładnie tyle podali?
Ja ogólnie świerszcze miałem w głowie, kurwa.
I nie było dubli? Nie powtórzyli?
Czy Robur mówił młoty?
Nie, chyba nie.
Robur?
Nie.
Okej, no to nie było dubli według mnie. 13 punktów.
Mówiłeś jakieś młoty czy coś?
Ja mówiłem dziwne, wiesz, ja mówiłem z gumą,
Ładnie.
Robur też bardzo dziwne,
podciąganie,
No,
mówił takie
takich co ty byś nie powiedział.
14, kurwa.
Ale prawdziwe ćwiczenia ogólnie.
specyficzne.
Odwrotny modlitewnik powiedziałem.
Bo dużo można było. W oparciu przecież o kolano. Kurde, no te podciąganie nawet.
No powiedziałem, no.
Powiedzieli.
No.
Teraz będziemy mieć
Ja to opisywałem te ćwiczenia w ogóle, kurwa.
taką zasadę, że musicie mówić na przemian, żeby trochę mniej chaosu było.
Okej. Fajnie.
Raz, dwa, raz, dwa, okej.
Tak.
No.
I to będzie trochę dłużej zajmowało, że...
Możliwe, że lepsze wyniki będziemy mieli,
Losujcie.
No właśnie.
bo się zorganizujemy jakoś.
I dodamy sobie 10 sekund, będziecie mieli 40 w takim razie na wymienianie. Lećmy dalej.
Losujcie.
O.
No, ciężko.
No ciekawe.
Owoce. No
To jest kurwa
<laughs>
zdradliwa kategoria, bo sobie myślisz, że znasz wszystkie.
5!
5 po raz pierwszy.
Dawaj, lecimy 10, kurwa.
10.
10 po raz pierwszy.
Co będziemy?
<laughs> No nie.
10 po raz drugi.
11.
11 po raz pierwszy.
15.
15. To ja najpierw ja będę wymieniał, a później ten ty, co nie? Ty się
15 po raz
Nie, chyba musimy na
naładujesz?
pierwszy.
zmianę.
Nie musimy,
On powiedział nie.
17, panowie, 17.
aby się ten nie.
Mamy 17 od drużyny owcy.
18.
18, no nie za dużo.
Czyli ty mówisz i potem dajesz mi,
18.
Dadzą radę?
No.
przekazujesz mi
18 po raz drugi.
40 sekund.
rundę, tak? 19.
19.
Gdzie?
A, no ja powiedziałem 19.
Ponczek sam siebie przebił. No 19 dla Pączka.
No to teraz czy oni 20?
Czekaj, czekaj, czy oni zrobią...
Ja pierwszy, tak? Mówiłem.
Czy oni powiedzą 19?
Tak, 19 dla drużyny Pączka po raz drugi.
20 dajmy? 20, ryzykujemy. <laughs> 20!
20 po raz pierwszy.
Ale czekaj, oni przebili?
Tak, 19.
Tak, sami siebie.
Aha.
Czekaj, teraz stopuj.
Myślałem, że my 19.
20 po raz drugi.
21.
21.
Dadzą radę?
Nie wiem.
21 po raz drugi.
Nie, chyba.
Myślę, że nie.
Licytuj, a ja muszę
Nie?
Muszą na zmianę mówić.
sobie coś ułożyć w głowie.
Muszą mówić na zmianę.
21 po raz
Nie mogą, wiesz. Robur się zatnie na 10 sekund, to nie może
No dobra, odpuść.
trzeci.
Poncz powiedzieć.
No i co, ja mogę na przykład powiedzieć...
Ile my?
I jedziemy od razu.
To ja mogę najpierw tak jakby?
21.
Ja mogę, czyli on mówi na przykład ileś i jak mi mówi, żebym teraz ja, to ja mogę mówić, tak?
On teraz przedłuża specjalnie,
Dobra.
Czy nie, ja nie
lecimy.
Nie na zmianę, abyśmy
myślę o owocach.
Raz, dwa, na zmianę, na zmianę.
się nie... Nie
No właśnie, ale
Na
na zmianę,
1-1 ma być?
zmianę.
Na zmianę, na
abyśmy się nie dublowali.
Nie, nie, było
zmianę.
Było powiedziane.
mówione na zmianę.
To jest
Było.
Miało
ważna taka
Na zmianę,
być na
zasada.
żeby nie mówić naraz, ale nie na
zmianę.
Nieprawda.
zmiany, na zmianę.
Ładnie zyskują czas.
Dokładnie powiedział na zmianę.
Tak, no.
Tak.
Dobra, ty jedno, ja jedno.
Jedziemy. Dawajcie, panowie.
21, tak?
21.
Dobra.
To ja zaczynam.
Start.
No.
Czas, start.
Banan.
Liczi.
Agres.
Jabłko.
Borówka.
Wiśnia.
Jagoda.
Czereśnia.
Malina.
Brzoskwinia.
Truskawka.
Nektarynka.
Awokado.
To owoc?
Dragon fruit.
Jabłko.
Cytryna.
Liczy.
Limonka. Było liczi.
Liczi było.
Pomarańcza.
Było.
Kurwa, gruszka.
Cytryna.
Było. Było.
Była.
A.
15 sekund.
Mirabelka. Kurwa, nie.
Robur musi.
Śliwka.
Ej!
Było chyba, tak?
Ja? No nie wiem, kurwa.
Nie, śliwki nie było.
Spokojnie, kurwa, daj się bawić, ja pierdolę. Co ty, kurwa, robu, kurwa, o kurwa, koniec świata będzie, jak on powie.
Tak.
Ananas, ananas!
Taki kurwa ryj, bo cię jebnę zaraz, kurwa.
Ty mówisz do mnie, daj się bawić?
Wyjdziesz stąd za kamerę i cię jebnę, kurwa, zaraz.
Zaraz poproszę o Wolfganga Loitzla, kurwo.
Mango!
Awokado.
Już był
No.
O chuj.
koniec, już był koniec. Ale zdążyliście.
Co?
Jest!
No.
Zdążyli?
40 sekund, no.
Ile mieli?
Jeszcze pierdolili, kurwa, tam pod nosem.
22.
Ty jak zdążyli? Ja byłem przekonany.
Ci kurwa będę robił taki szum teraz. Albo nie zrobię, kurwa. Bo ktoś musi, kurwa, odpuścić,
Ej, poważnie zdążyli?
No, no.
żeby nie było właśnie takich sporów.
Bez powtórzeń i tak dalej?
No.
Zjebie.
Ty, ja byłem przekonany, że oni...
A jak było z tym, że Robur nie powiedział i Poncz przejął?
Bo oni nie mówili na zmianę.
Powiedział później i tak zdążyli.
Tylko powiedział powtórzenie.
Powiedział śliwka powiedział.
Tak, się kurwa tak negatywnie nastawiłeś, że nie wiesz, co się kurwa dzieje.
Jedziemy, losujecie, bo ja dwa wylosowałem.
Iść kurwa wiesz gdzie, co robić.
Weź, ja w szoku
Jeszcze raz losujecie.
Kurwa.
jestem jeszcze. Mnie nie puściła adrenalina jeszcze.
Negatywne emocje, kurwa.
Dawaj, losuj na adrenalinie.
Daj mi chwilkę odsapnąć. Ja pierdolę.
Kurwa. Kurwa, pozytywnie się nastaw na zabawę, a nie.
Arbuz to jest warzywo czy owoc? Arbuz.
Owoc.
Owoc.
Spiął mi arbuz, myślałem, że warzywo. Pokemony, o nie.
O, to był...
10.
Do piachu.
10 po raz pierwszy.
Dobra, czekaj, nie licytuj nawet ten, bo się zajebiemy. Już wiem, że ja nagram i kurwa nie potrafię.
10 można, ale z najpopularniejszych. Masz 4 najpopularniejsze na przykład.
10 po raz drugi.
No, nie, żeby za dużo punktów nie zdobyli.
I 10 po raz trzeci.
Dobra.
Sprzedane.
To była szybka licytacja.
Powinni dać radę 10.
Zaczynaj jak coś.
No.
Lećmy. Start.
No ale dużo
Blastoise,
Pikachu.
więcej bym chyba nie dał.
Charizard, Charmeleon,
Raichu.
Możliwe, że on...
Charizard.
Było.
Bulbasaur,
Mew.
Psyduck,
Mewtwo. <laughs>
Porygon,
Ej, Gallardos. Jedziemy, jedziemy.
kurwa Raichu.
Był?
Malina.
Był.
Malina.
Ale już mamy.
<laughs>
Już jest?
Już mamy, jedziemy for fun. 10.
Gallardosa już źle powiedział.
10.
Nie ma.
Ale jedź dalej.
Dawaj, dawaj.
Chyba było.
Nie ma Gallardosa.
10 sekund.
Było chyba. Było?
Kurwa.
Było je?
Onyx.
Psyduck.
Był Psyduck.
Był Psyduck.
Bulbasaur.
No już mam ponad.
Był chyba.
Czemu mówimy dalej? Już mam ponad.
Nie było. Nie, już wygraliście.
Charmander.
Dobra, bo by się, kurwa.
No.
No.
No dla
Tylko że jest
Ja tu na spinie.
fanu.
Gyarados, a nie Gallardos.
No wiadomo, i tak było.
No ale 10 no dałoby radę, ale ja bałem się więcej.
Zapas był, nie no, 10 łatwo, no.
Ale na przykład jakbyście licytowali do 12, 13, to chyba byśmy i tak odpadli, bo tak nie znamy, no.
Ja tak Pokemonów nie potrafię. Znam Pokemony, ale tak, żeby wymienić to.
Ja słaby w Pokemonach.
Jedziemy dalej.
Coś tak.
Dobrze, że 10, ty.
To losuj.
Lećmy dalej.
I aż tyle ich jest, że kurwa aż nie wiem, jak wymieniać.
Postacie fikcyjne.
Ciężko jest. O.
Postacie fikcyjne z wyłączeniem Pokemonów, żeby już nie było.
O.
10.
10 po raz pierwszy.
15.
15 po raz pierwszy.
16.
16 po raz pierwszy.
Nie wiem, czy damy radę więcej.
A Rambo na przykład to fikcyjne?
16 po raz drugi.
Tak, no, jest. No nie jest, Rambo.
Tak myślę,
Chcemy
Nie no,
tak myślę.
17?
Rambo jest naprawdę.
16.
17.
No nie no.
17 po raz pierwszy.
18.
18.
Chcemy więcej.
Rambo jest prawdziwy, co ty?
19.
No kurwa, 19.
19 po raz pierwszy.
20.
Chcemy 2-1?
No ja 20 nie wymienię, kurwa.
20 po raz pierwszy.
Może wymienisz 21. Ale to byś musiał mówić jedno po drugim.
20 po raz drugi.
20 jest, tak? To my nie
20 po raz
To nie powiem.
dajemy, nie raczej.
trzeci.
No to ja.
Fajnie, damy radę. Pamiętaj, że jest dużo uniwersów.
No jest w chuj uniwersów, ale no nie wiem.
No.
Postaram się.
No niby masz na przykład 3 bajki i
Kreskówki, wszystko, nie?
No.
Tak, tak.
3, nie wiem, ma...
Dobra.
Ja zacznę.
3, 4, start.
Jakiś Iron Man czy coś, no.
Darth Vader.
Paul Atryda.
Yoda.
Luke Skywalker.
Count Dooku.
<laughs>
Aquaman.
<laughs> Skywalker.
LeBron James! LeBron James!
Batman.
Spider-Man.
<laughs>
A Michael Jackson?
Superman.
Iron Man.
Kurwa, ognisty typ z Fantastycznej Czwórki.
A i czułe bezoga.
No jak się nazywa?
Elastic Man. Mr. Fantastic.
Okej. Kobieta kot.
A jak się nazywa kobieta kot?
Kurwa. Jaszczur.
Darth Maul.
Koniec czasu.
Nie mamy?
Dużo.
Owca miał 9.
Nie udało się.
Ja pierdolę.
Ciężkie to było.
Nie było.
Wiecie, co to oznacza?
Tak naprawdę masz dużo bajek, masz dużo uniwersów, i z każdym uniwersum masz pewnie 20 postaci, ale weź to powiedz.
Ale ciężkie jest. Ale ciężko się, no. Ale ciężko, tak, no ciężko.
Też byśmy pewnie nie zrobili.
Ciężko, nie ciężko. <laughs>
Nie zrobilibyśmy 20 raczej.
Rambo, ty.
Może 15.
Patrz, ale jak schodzi ci ten limit pewnie, nie?
Ile Saker miał? 8.
Chciałem z
Rambo.
7, 8, coś takiego.
Duny wszystkich,
Jeszcze dwa postacie może.
A nie, bajek nie wymienialiście,
No właśnie Duna.
ale powiedziałeś i nagle
wiecie.
No. A, że, no bo katalog ci otwiera nowy i
przestałem myśleć o Dunie. Tak.
A z tych...
zamyka stary, to jest pojebane.
Z Looney Tunesów
Kurwa, jakie to jest jadowite.
No, Looney Tunes, no
Tych katalogów jest tyle, że...
i z Dragon Balla nic nie mówiliście.
Milion, no, ciężko, to nie jest takie proste, no.
Z bajek. Smurfy, Muminki,
20?
Ale to mózg paruje.
Czyli minusówki?
Myszka Miki.
Nie, 20.
20 punktów na
Krecik,
Bani.
konto przeciwnych.
Rumcajs,
No to trzeba jechać.
Masakra.
Nie wiem.
Ostatni.
O kurwa.
Pinokio, Bolek, Lolek, no ale to jest tyle tych, że to jak z
Bronie.
Jak szybko zleciało te 40 sekund.
Pokemonami mam tak.
Co?
Bronie z CS-a.
O kurwa ma.
Zacznijmy licytację.
No to nie ma... Ajaj.
Ile byśmy dali? Z 10 damy radę, nie?
No nie, ja to...
10.
10 po raz pierwszy.
No ale i tak, to już ostatnie jest ostatnie.
Ty? O kurwa.
No powiedzmy, można dopisać jeszcze,
Nie jest łatwo, ale...
10 damy radę.
ewentualnie z 2.
Damy radę, a my na zmianę, wiesz, mówimy, a już...
10 po raz drugi.
No wiem.
10
Nie biorę, nie, bo no to nie ma sensu.
Ja to musiałbym te podstawowe i ty byś musiał...
To ja zacznę może.
<laughs> po raz trzeci.
No, jak na zmianę to nie ma sensu.
Ja może pierwszy zacznę.
No.
Dobra.
40 sekund na 10 broni. Brzmi łatwo.
Spoko, to damy radę, no.
Zobaczmy. Czas start.
Deagle.
AWP.
P90K.
Glock.
M4.
Scout.
Kałach.
FAMAS.
AWP mówiłeś? AWP?
Chyba mówiłem, ale USP.
Nie wiem. Minigun.
Jest taka broń?
Shotgun.
Nie ma takiej broni.
No jest ten minigun, kurwa, taki.
To shotgun jest na pewno jakiś.
Nazwę broni, ty.
Nie ma.
Jakiś jest, ale musisz podać konkretnie.
A, okej, to a mogę powiedzieć autokampa, bo nie znam wzoru?
Możesz.
To mówię.
Dwustrzałowy shotgun.
Granat błyskowy.
Pompka, tak zwana teraz.
Nóż. Nóż.
Nóż był.
Koniec czasu.
Nóż był.
A, sorry.
Chyba.
Nie no, było 10.
Kurwa, no lipa.
10 to z takich, co się gra nimi, nie? By było. Pistolet plus karabin.
Ciężko, kurwa, ogólnie.
To co, dopiszemy jeszcze ze dwie.
Uff.
No, bardzo chętnie.
Ja bym kończył.
Ale jest według zasad już jest koniec. Jest koniec.
No teoretycznie tak.
Nie podpisywaliśmy
No i zajebiście.
Ile trwa minuty?
regulaminu.
Fajnie.
Fajnie, rozjebanie.
Fajnie, że...
Ale rozjebanie ładnie.
Bo już chcę dodać i chcę, wiesz, wygrać. Bo już przegrał.
No a kurwa co chcę?
Ale
Nie no, nie chcę wygrać! Nie chcę wygrać!
jak my byśmy przegrywali,
To by koniec! Wychodzimy.
Nie chcę wygrać.
no nie będziemy według twoich zasad zawsze grać, kurwa.
Dobra, panowie, ale to jeszcze nie jest
No nie, kurwa, przejebałeś.
Nie, no patrz, kurwa jebana.
koniec.
O, to nie jest jeszcze koniec.
<laughs> Słuchaj.
Posłuchajcie tego.
Głos z niebios.
W tym momencie kończy się wasza współpraca drużynowa i tak naprawdę drużyny nie były czymś, co zostanie z wami do końca. Teraz wasze punkty drużynowe dzielą się na dwa. Właśnie nie dzielą się, po prostu Ponczek masz tyle punktów, ile mieliście drużynowo, Robur masz tyle punktów, każdy z was ma już swoją własną punktację. Zaraz dostaniecie tabliczki i rozegramy finał, który rozstrzygnie
Dobrze.
Ile?
<laughs>
każde pojedyncze miejsce. Wasza drużyna już nic nie znaczy.
I
I ja na słuchawce.
obstawiamy punkty, jakie chcemy.
Tak jest.
Nikt o nich nie wie.
Tak jest.
Będziecie mieli minutę na wypisanie jak największej ilości rzeczy z kategorii, którą podam.
Nie podglądać.
I zanim to zaczniecie robić, musicie obstawić ilość punktów, która będzie potrojona.
A ile będzie rund?
Będzie jedna runda. To jest już finał.
I kategorię ty podajesz.
Tak.
I mamy teraz podać co? Ilość punktów?
Teraz obstawiacie ilość punktów. Pamiętajcie, że w tej serii, którą aktualnie mamy, liczy się też pozycja druga, trzecia, czwarta.
No.
Dostajecie za to punkty, więc nie możecie obstawić wszystkiego. Możecie, no wiadomo, ale wtedy jest szansa, że będziecie ostatni, bo tylko jedna osoba, która wygra, zostanie z potrojonymi punktami. Wszyscy inni je tracą.
A reszta?
Czyli okej, jak obstawię wszystkie, to po prostu mogę stracić wszystkie i tyle.
Tak.
A nie mogę obstawić więcej niż mam.
Nie.
To wszystko zależy od kategorii.
A ile się punktów dostaje za pierwsze, drugie, trzecie, czwarte miejsce?
No, do punktacji generalnej jest 4, 3, 2, 1.
Okej.
Ile mamy czasu na ostatnie?
Minutę. Zaraz poznacie kategorię, ale zanim to musicie obstawić. Chyba że chcecie poznać przed. W sumie mogę wam powiedzieć. Będą to państwa na świecie. Kraje.
O kur...
Gibraltar.
20, 27.
Najgorzej, kurwa.
To napiszcie teraz, ile obstawiacie.
Akurat geografia dla tego chuja Na środku, w czarnej bluzie.
Ponczek, jesteś pewny siebie?
Tak. Kminie przez minutę, ile można napisać.
Dawaj 64, pokaż jaja, pokaż jaja.
Filip, ja dam stówę więcej niż on ci da.
<laughs> Pokaż
Jak zmienimy
Nie,
jaja, łysy, dawaj 6-4.
kategorię, dam ci stówę więcej niż Ponczek ci dał.
nie, jak kminie ile ja wypiszę w ciągu minuty.
Ale zobacz, dawaj jaja pokaż.
Ile ja wypiszę w ciągu minuty, o to mi chodzi.
Ja bym pokazał jaja. 6-4.
No ja pokażę jaja, jak będę mądrze właśnie grał. Nie wiem, ile napiszę w minutę.
Też.
Czekaj, na przykład.
Nie masz tej ciekawości? Czy dam radę 6-4? Nie ciekawi cię to?
Kurwa, no tu za dużo nie napisałem. Dobra, obstawiam.
Co?
Wiem ile. No wiem, ile mniej więcej będę pisał, co nie? O to mi chodzi. Przez minutę, co nie?
Dobra, no. Ile obstawiasz?
20.
Spoko. No to ci zabezpieczy zwycięstwo.
To jest tak dużo, żeby napisać tyle.
Ej, słyszysz? Zapominasz.
Jak? Ale jak mu zapewni?
Ej!
No nie.
Ej, nie, albo inaczej.
Tu nic nie zapewnia.
Jak ty owca? Razy 3.
Albo inaczej. Hej!
Tu nic nie...
Nie ma.
Owca, jak wygrasz, masz razy 3.
Nie ma.
Tak.
Wygrywasz z Roburem, jak wygrasz.
Jedziemy.
Słyszysz?
Nie, on ma 64 i 20 jest w stanie zyskać do 60, do 64 puli.
Dobra.
No 20 razy 3, czyli będzie 124.
Ale jeśli ty będziesz miał najwięcej miast, to ty wygrywasz.
Jak najwięcej? Ja mogę tylko 27 napisać.
Nie. Kto z was będzie miał najwięcej, ten wygrywa.
Obstawiasz 27, ale osoba, która wygrywa, ma razy 3.
Okej, kurwa, dobra.
Start.
Ile czasu?
Minuta. 5, 4, 3, 2, 1. Koniec.
Kurwa, no to pisanie, ja pierdolę. Coś słabo, kurwa, piszę.
Polska, Ukraina, Rosja, USA, Kanada, Niemcy, Francja, Włochy, Hiszpania, Portugalia, Walia, Anglia, Szkocja, Holandia, Czechy, Słowenia.
Owca.
Brawo. Argentyna, Boliwia, Chile, Brazylia, Polska, Czechy, Rosja, Ukraina, Białoruś, Hiszpania, Ghana, Słowenia, Słowacja, Australia, Armenia, Nowa Zelandia, USA, Meksyk.
No, Czechy, USA, Polska, Rosja, RPA, Chiny, Australia, Austria, Andora, Brazylia, Wielka Brytania, Nigeria, Egipt, Kanada, Peru, Szwajcaria, Białoruś, Finlandia, Norwegia.
Ale to nic nie daje, tak już.
I Robur.
Niemcy, Japonia, Polska, Węgry, Słowacja, Słowenia, Hiszpania, Portugalia, Włochy, Austria, Dania, Anglia, Szwecja, Szwajcaria.
Dobrze, przejdźmy do wyników ostatecznych. Ostatnie miejsce Owca z wynikiem 0 punktów. <laughs> Trzecie miejsce Saker 27 punktów. Robur 44 punkty, no i Ponczek 256 punktów.
Obstawiłem 0.
Wow, 256.
Jesteś lepszy niż każdy tutaj razem wzięty z tego wynika.
Ale super. Takie zasady też były fajne. Bardzo dobre zasady.
Kurwa, no chyba się mu należało, nie?
Tak.
Robur, się zgadzasz z tym, że mu się należało?
No tak.